Czy musimy być zawsze pro albo anty? Czy my, Polacy, musimy przekształcać się w dwie hordy zwaśnionych ze sobą pseudokibiców przy okazji każdego konfliktu?
Wbrew cenzurze tworzymy my wszyscy, również nasi widzowie. Jeżeli cenisz naszą pracę, to pomóż nam rozwijać tę strefę wolnego słowa i wpłać darowiznę dla Fundacji Swobód Obywatelskich imienia Andrzeja Leppera. Numer konta oraz inne potrzebne informacje znajdziesz w opisie tego i innych filmów.
Dobry wieczór Państwu. Piątek, godzina 19, kanał Wbrew Cenzurze. Witam Was, ja, Mateusz Piskorski i program Geomat. Cotygodniowe rozważania publicystyczne. Bardzo proszę o komentarze. W pierwszej kolejności te komentarze wymieniam, dlatego że i program, i cały nasz kanał ma formułę dyskusyjną. Ten program Wbrew Cenzurze, całe Wbrew Cenzurze tworzycie Państwo, nasi widzowie, podpowiadając nam, tocząc różnego rodzaju dyskusje i nieraz sugerując bardzo skutecznie, jak się okazuje, pewnie się wielu z Was o tym przekonało, tematy, którymi mamy się zajmować. Dziś chciałbym skoncentrować się nieco na próbie logicznej interpretacji tego, co dzieje się na naszej scenie politycznej, w debacie publicznej w Polsce, a właściwie pokazać na nielogiczność i irracjonalność tego, co słyszymy, co obserwujemy. Otóż zapewne wielu z Was wielokrotnie, zakładam, wypowiadając swoje poglądy na temat choćby wojny toczącej się na Ukrainie i wszystkich skutków, konsekwencji, następstw tej wojny również dla nas, Polaków, oskarżana była o to, że jesteście, uwaga, antyukraińscy. Skoro antyukraińscy, to zapewne po chwili padało też stwierdzenie, że jesteście prorosyjscy. Te dwa określenia, dwa epitety, nie przymierzając, bardzo często stosowane w polskiej sferze publicznej, w zasadzie przeniknęły już wszędzie, łącznie z tym, że przenikają nam do języka sądów, języka wymiaru sprawiedliwości, gdzie bez żadnego zażenowania przedstawiciele organów władzy, w tym sądowniczej, posługują się takimi prymitywnymi właśnie określeniami. Tymczasem do tego, aby być anty albo pro, trzeba wykazywać określoną postawę, postawę zakładającą, że rozumiemy w taki, a nie inny sposób interes danego państwa. Zacznijmy od pojęcia antyukraiński i antyukraińskość. Proszę Państwa, dochodzę do paradoksalnego wniosku. Ci, którzy opowiadają się przeciwko wojnie, ci, którzy opowiadają się za pokojem, ci, którzy mówią głośno o tym, że konflikt ukraińsko-rosyjski czy konflikt rosyjsko-zachodni, żeby być precyzyjnym, musi być rozwiązany przy pomocy dyplomacji, przy pomocy rozmów i negocjacji, są, jeśli już, to bardzo przychylni Ukrainie i Ukraińcom.
Z bardzo prostej przyczyny. Najbardziej ukrainofobiczni, nienawidzący Ukraińców są choćby u nas tutaj w Polsce ci, którzy opowiadają się za kontynuowaniem rzezi, która ma miejsce codziennie na froncie, rzezi, w której ginie praktycznie jakakolwiek przyszłość, jakiekolwiek perspektywy, te demograficzne perspektywy Ukrainy i narodu ukraińskiego. Jednym słowem, ci, którzy dostarczają Ukrainie broń, ci, którzy opowiadają się za tym, aby Ukraina nie rozmawiała nawet przez minutę na temat możliwych ustępstw, kompromisów w całym tym konflikcie, opowiadają się za eksterminacją narodu ukraińskiego. Cóż może być bardziej antyukraińskie niż postawa prowojenna w tej właśnie sytuacji? Odwrotnie, ci, którzy opowiadają się za pokojem, opowiadają się za życiem, za przeżyciem, za dalszą egzystencją owego narodu ukraińskiego. Uznając ten naród niezależnie od wszystkich naszych historycznych rozrachunków, a także obecnych zachowań wielu przedstawicieli narodu ukraińskiego, również wobec nas, Polaków, opowiadają się ci ludzie jednak za humanistycznym podejściem, pełnym współczucia podejściem do naszych bliźnich. To postawa głęboko etyczna, postawa antywojenna jest postawą etyczną. Nie mówię, że proukraińską, ale opowiadającą się najzwyczajniej w świecie za przetrwaniem narodu ukraińskiego. Postawa prowojenna, podzielana przez większość polskiej klasy politycznej, niestety, to postawa skrajnie antyukraińska, chociaż gębę wycierają sobie nasi politycy oczywiście swoją miłością rzekomą deklarowaną do Ukrainy, Ukraińców itd. Analogicznie postawa określana w naszych mediach, określana przez naszych przeciwników jako prorosyjska, postawa opowiadająca się za zakończeniem tej wojny jest postawą, jak już powiedziałem, nie tyle prorosyjską, co wynikającą z ogólnych przesłanek, postawą wspominającą i mówiącą o tym, że nie chcemy więcej śmierci, nie chcemy więcej utraty ludzkiego życia. Ukrainy i Rosji nie da się tutaj porównywać. Nie da się tutaj porównywać z jednej prostej przyczyny, jeśli chodzi o same działania wojenne. Otóż przypominam tym, którzy nie pamiętają, a z komentarzy w mediach głównego nurtu wynika, że nie wszyscy o tym pamiętają. Rosjanie nie są wysyłani na śmierć i na rzeź na froncie. W Rosji nie ma przymusowej mobilizacji. Ci, którzy się tam znajdują, znajdują się z różnych pobudek, z różnych motywacji. Ktoś z materialnych, ktoś z ideowych, ktoś po prostu tak uznaje, że może przejawić swój patriotyzm. Nie ma natomiast ludzi wysyłanych siłą, zaganianych jak zwierzęta, jak dzieje się to w przypadku Ukrainy, na front.
Wróćmy jednak do postawy prorosyjskiej czy antyrosyjskiej. Szanowni Państwo, zapomnijmy o tego rodzaju określeniach. To są określenia, które stara się nam narzucić system, nasz przeciwnik. Człowiek, który opowiada się za współpracą, rozumną, racjonalną, wzajemnie korzystną współpracą z Federacją Rosyjską, nie jest prorosyjski. Absolutnie. Człowiek, który żywi zwierzęcą wręcz nienawiść do Rosji, do narodu rosyjskiego, owszem, antyrosyjski będzie, ale u nas, w Polsce, w naszej partii pokoju, rosnącej również dzięki Wam w sile, ja nie widzę ludzi prorosyjskich. Jesteśmy propolscy. A naszym rozumieniem interesu polskiego jest zachowanie dobrych relacji ze wszystkimi sąsiadami. Dlatego chcemy, aby przetrwał naród ukraiński i mógł się u siebie, tak, tam na Ukrainie, urządzać w taki sposób, jak chce. Chcemy też dobrych relacji z narodem rosyjskim i nie czyni z nas to jakichś wielbicieli Kremla czy osób o poglądach prorosyjskich, które nam się rzekomo przypisuje, bo my chcemy tych dobrych relacji wyłącznie z uwagi na interes naszego kraju, interes Polski. Pozostawiam Państwa na weekend, piątkowy wieczór, najpierw z garścią tych refleksji. Czekam na Wasze opinie na ten temat. Jeszcze raz podkreślam, ja osobiście i redakcja Wbrew Cenzurze z całą pewnością nie jest redakcją antyukraińską, podobnie jak nie jest redakcją prorosyjską. Dość narzucania tych kalek przez system, przez sprymityzowany, zwulgaryzowany język, jakim posługują się nasi przeciwnicy. Mówmy językiem logiki, rozsądku i racjonalizmu. Zachęcam do obejrzenia programu Minął tydzień na zaprzyjaźnionym z nami, bardzo blisko kanale Myśl Polska TV. Tam przegląd, cotygodniowy przegląd wydarzeń. No i zapraszam przede wszystkim na jutrzejszy raport z frontów Ekstra o godzinie 19 w sobotę, jak zwykle widzimy się na Wbrew Cenzurze. Do zobaczenia.